Za pół godziny, zgodnie z harmonogramem, e, powinien startować e, następny podjazd.
A zaraz za nim Grzegorz Kozioł, Witek Motorsport z numerem. Ja widzę, że Wojtek ma już adres internetowy, gdzie można.
No powiedzmy tak, no, szczęśliwy jestem, bo jestem, jestem na mecie. Jestem na mecie sobotniej rundy, jest, jest puchar za pierwsze miejsce, oczywiście jak zawsze przygody musiały być. Samochody małe, w sumie no, no małe problemy, tam był problem z, oś, z półośką, ale, ale udało się zrobić. Z drugiej strony się, cieszę się, że były tutaj trzy podjazdy treningowe, bo gdyby były dwa, to awarię miałbym na pierwszym liczonym, no i już bym dzisiaj nie miał pierwszego miejsca, a tak to, to z tego się bardzo, bardzo cieszę. S, trasa bardzo fajna, szybka, początek bardzo szybki, później, później dalsza część bardzo techniczna, zmienna przyczepność, fajnie, fajnie dużo mogę się znowu nauczyć, du-, duże doświadczenie, mam nadzieję na przyszły rok i teraz spokojnie przeżyć, przeżyć noc i jutro powtórzyć to samo. No jutro chciałbym już lepiej przyspieszyć, bo teraz dwa podjazdy, auto już się dobrze sprawowało, nie było problemów, także jutro mam nadzieję, że troszkę przyspieszę i pogonię resztę, resztę konkurencji. Cieszę, cieszę się też, że pogoda się zmieniła, oby jutro też tak było, no bo rano, rano to było, było troszkę niebezpiecznie. No i, no i chyba tyle, no. Jestem, trzeba, no trzeba się cieszyć, no. Już mam, już, już w głowie chodzą plany, żeby na przyszły rok już, już kombinować tutaj, no muszę po, poszukać jakichś sponsorów, mam nadzieję, że ten sezon mi w tym pomoże, no bo jednak własnymi środkami no to nie jestem w stanie, no i trzeba też auto drugie zbudować, bo to już auto to już, już swoje przeżyło, także już trzeba musić na emeryturę. Także jeszcze raz bardzo dziękuję i, no i mam nadzieję do zobaczenia jutro. Dziękuję.
No to tak, szczęśliwy jestem, jestem na mecie, na mecie ostatniej rundy całego roku dwa tysiące piętnastego G S M P. Jest, bardzo się cieszę z tego, auto też, też wytrzymało. Także dzisiejszy dzień, no dużo się działo, mieliśmy parę, parę wypadków, także, także było, było nerwowo. Prywatnie też było nerwowo, bo moja dziewczyna też w niebezpieczeństwie była, bo tam była bliska tego wypadku, na parę sekund przed odeszła. Także szczęście, szczęście duże, że tam, że odeszła, bo nie wiem, co by było. Eee, jechałem na pierwszym miejscu, wszystko ok, pogoda dopisała, super, było ciepło, także nie można było narzekać ani na opony. Trasa super, także cały czas trasy się jeszcze będę musiał dużo uczyć, bo jest kilka miejsc, gdzie mogę jeszcze przycisnąć, ale rozsądek trochę nie pozwalał. Teraz czekamy na rozdanie i spokojnie, spokojnie do domu. Co, co do sezonu, to mój pierwszy sezon, który się uczyłem. Dla mnie duże doświadczenie, bo w wyścigach nigdy tak nie brałem udziału, zawsze to były rajdy, rajdy, a teraz przyszedłem na wyścigi, to było zawsze moim marzeniem G S M P. Wszystko będę robił, żeby w przyszłym sezonie też wystartować, poszukać sponsorów, zbudować drugie auto. No i wtedy może już bardziej no, ruszyć, no już jednak tras, tras już trochę znam, nauka była, doświadczenie. Często chodzę wśród lepszych zawodników, podpytuję, słucham, jak opowiadają, jak jeździć, także wszystko, wszystko się przydaje. No i tyle. Z-, chciałbym bardzo z tego miejsca podziękować, e, wszystkim organizatorom z wszystkich rund za miłe, za miłe przyjęcie, za dobrą organizację, z-, dla wszystkich moich przyjaciół, którzy mi pomagali, dla wszystkich mechaników, wszystkich, wszystkich, co się przyczynili do, do tego, że mogłem tu być. Nie chcę wymieniać po imieniach, nazwiskach, no bo, bo pewnie bym pominął, a nie chcę, bo każdy, jest ich bardzo dużo. Także Jeszcze raz wielkie, wielkie, wielkie dzięki. No i chciałbym w dwa tysiące szesnastym jeszcze, jeszcze pojeździć, także mam nadzieję, że się zobaczymy w przyszłym roku. Tak bardzo, bardzo jeszcze raz dziękuję i no i tyle, dziękuję. Dzięki.
Szybszy w grupie E zero. Puchar wręcza pan Wiesław Dymiński. Biegniemy dalej do klasy